Funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu rozbili grupę przestępczą zajmującą się rozprowadzaniem środków odurzających.
Wstępnie funkcjonariusze ustalili, że grupa mogła rozprowadzić około dwustu tysięcy porcji handlowych środków psychoaktywnych. Narkotyki trafiały z zagranicy do Polski, tu były przetwarzane, były odpowiednio e, przygotowywane, a następnie były rozprowadzane na rynek tutaj w Polsce, ale również za granicę.
Jak się później okazało, znaczna część trafiła do zakładów karnych.
Funkcjonariusze nad tą sprawą pracowali od ponad pół roku. Weszli w posiadanie informacji, która wskazywała na to, że grupa zajmuje się wytwarzaniem, przetwarzaniem, a także wprowadzaniem na rynek narkotyków. Część z tych narkotyków trafiała również do zakładów karnych. Te czynności były wykonywane później już ze służbą więzienną. Funkcjonariusze musieli te czynności skoordynować, gdyż prowadzili je w kilkunastu jednostkach penitencjarnych, ze względu na to, że z informacji, które policjanci mieli, rozprowadzaniem tych narkotyków już w zakładach karnych zajmowała się między innymi osoba, która odbywała karę pozbawienia wolności.
Zatrzymane osoby usłyszały już zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się rozprowadzaniem środków odurzających i wprowadzaniem środków psychoaktywnych na rynek. Grozi im kara nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności.